To jest druga przeprowadzka. Tak naprawdę to była jedna w Wieruszowie, właśnie niedaleko stąd, na ulicy Fabrycznej, i teraz potem w Chotyninie. No były to dwie jakby miejsca gospodarowania. Nie było to zbyt racjonalne, a w tej chwili to już jest taka, mam nadzieję, ostateczna przeprowadzka, dlatego że to jest, chodziło o skumulowanie zarówno sprzętu, jak i obsługi pracowników w jednym miejscu. A dru-
Jest, co się zmieniło, co się zmienia teraz?
Drugie, no to co jest najważniejsze, to jest po prostu efektywność gospodarowania, to co zawsze mówię, no to, to się można przeliczyć wszystko niestety na pieniądze. A niebagatelne chyba jest to, że tutaj jesteśmy w centrum, no i tutaj do Chotynina na pewno nie było tak łatwo dojechać, nie każdy przecież posiada jakiś tam środek transportu, tutaj w Wieruszowie zdecydowanie częściej się bywa, więc po prostu no to, to, to determinacja nasza była bardzo duża i to powiem, to nie było tak, że to w ciągu tygodnia, bo ten projekt to my tutaj staraliśmy się realizować już chyba pewnie od roku. Były szukane optymalne. Ta przestrzeń, którą tutaj mamy, no to została zaproponowana też w jakiś sposób, bo to jest i tak ten obiekt jest, jest, jest własnością starostwa powiatowego, a więc po prostu kumulacja, mniejsze koszty dla szkoły, oświata na tym też przecież korzysta, więc po prostu ja widzę tutaj duże po prostu plusy. Zresztą nie tylko my tak robimy, no, no to tak się robi w całej Polsce. No, jak nie ma za dużo pieniędzy, trzeba po prostu oszczędzać na wszystkim, co się da. Ja chciałbym tylko tutaj z tej strony podziękować właśnie nawet naszym pracownikom, bo tak naprawdę to oczywiście no, drzwi, materiały wszystkie zostały jakby <laughs> zakupione. Nie są to jakieś tam szczególne, bo, bo, bo w tych sieciach nie są to drogie rzeczy. Natomiast tutaj zatrudniliśmy pracowników, zresztą co roku zatrudniamy po kilku pracowników na umowę z Urzędu Pracy i to właśnie oni to wykonali wszystko. To po prostu wszystkie ściany, wszystkie prace, za wyjątkiem instalacji elektrycznej, ale to tylko tam na holu, bo tutaj jest pozostała, to jest ta sama, zostały to wykonane własnym sumptem, także za wyjątkiem materiałów, łącznie z tutaj z wykładziną wszystkim zostało wykonane własnym. Także rzeczywiście, no ale to, to nie są jakieś filozofia, no ja myślę, że każdy jak stara się w domu, w tej chwili są takie możliwości, że można sobie troszeczkę zrobić nie większym kosztem i, i lepiej. Mi się wydaje, że również nasi petenci, którzy będą przychodzić, będą lepiej. Powiem, nawet ten hol, myśmy, no czasami mamy bardzo duże projekty i mieliśmy u siebie bardzo duży problem położyć to na stole. No tu mamy teraz ten stół, który już nam jest zdolny pomieścić około osiem czy, czy tam dziesięć osób i, i, i tutaj już nie będzie problemów z jakimiś naradami, spotkaniami <clears throat> z projektantami, inspektorzy nadzoru. No, no bardzo często tak po prostu bywa.